Witam na pasiece farmera, proszę Państwa. Dziś zerkniemy na nasze kurczaki, <laughs> na nasze pszczółki. Jest chłodno, trzynaście stopni, ale dzisiaj jest właśnie już najcieplejszy dzień. Od jutra już tam dziesięć, mniej jak dziesięć, nie będzie pogody. Naloty i wykorzystując tą okazję, no i że jest niedziela, mija jakoś tam niecały tydzień od ostatnich przeglądów i poszerzania gniazd. Chcę zerknąć przed tygodniowym ochłodzeniem, około tygodniowym, zobaczymy jak to wyjdzie. Chcę zerknąć, jak to wszystko wygląda w ulach, żeby mieć pewność, że nie jest za ciasno, bo przez tydzień niepogody mogą się cuda dziać. A to jest już pora, że najsilniejsze rodziny mogą chcieć się po prostu roić, mogą coś kombinować. Chociaż u mnie to jeszcze nie jest tak wcześnie, bo to jest okolice Podlasia, ten rejon polski akurat nie jest tak, tak szybko nie wystartowała ta wiosna, chociaż tak jest szybko, no ale zawsze to dwa, nawet trzy tygodnie jesteśmy w plecy, niżeli reszta kraju, gdzie już rzepaki kwitną. U mnie dopiero czereśnia rozkwitła, śliwy kwitną, brzoskwinia rozkwitła, jabłonie jeszcze nie, grusze nie, klon chyba zaczyna albo jest już w trakcie, zależy pewnie od odmiany. Także mniej więcej tak to wygląda. Bierzemy się za robotę. No i też moje takie ule drewniane, niestyrodurowe, to yy, też co najmniej tydzień, myślę. Yy, tydzień, dwa nawet różnicy między rodzinami gdzieś trzymane w boksach yy, styrodurowych. Na pewno jest taka różnica, bo inaczej to ciepło rodziny no, zachowują. Może to być ocieplone, wiadomo, ściany i góra i w ogóle zatworami, ale to nigdy i tak nie będzie tak komfortowe jak gdzieś tam te styrodury. Można te rodzinki wtedy roz, rozpędzić wczesną wiosną. Ale to u mnie jest w sumie mi na rękę, że to nie, nie goni tak szybko, bo ja nie jestem jakimś producentem wielkim miodu, nie chcę być, bo wiem, ile pracy z tym się wiąże. A ja zajmuję się różnymi rzeczami, nie tylko pszczołami i wolę, żeby to póki co tak zostało. No dobrze, zaczynamy zabawy. Będą pewnie wkurzone, bo dzisiaj pogoda w kratę wieje, chmury chodzą, nachodzą, deszcze padają, kropią. One nie latają raczej, więc nie będzie łatwo. Jak będzie tragicznie, to może i zostawię. Przejrzę po prostu parę rodzin już tutaj z silniejszych, jak zerknę, zobaczę, to mniej więcej będę miał wgląd, co może się dziać w pasiece i albo odpuszczę, albo zrobię wszystko. Tu były dane dwie ramki siódmego kwietnia, dwie ramki z suszu, druga i trzecia od lewej mam zaznaczone, więc tutaj o dwie ramki postanowiłem poszerzyć im gniazdo już wtedy, ale też pogoda się zgadzała, nie było dużego ryzyka wychłodzenia gniazda. Dobra, ludzie, zaczynamy zabawę. O. Pszczółki poczuły dymek, już zeszły.
Może nawet do końca nie trzeba tego osłaniać, bo nas interesuje ta przestrzeń, nie będziemy tam grzebać głęboko w czerw, bo jest za zimno, wieje wiatr. O. Susz, ciemna ramka, gotowa jak coś do dołożenia. Tutaj mamy jeszcze troszeczkę pokarmu, żeby ratować, ale to one już dużo też mogły no znosić, bo była pogoda, pożytki występują. Zakitowały dobrze przez siedem dni. Dziś jest czternasty, piętnasty dziś jest. Ostatnia ramka. Widzę, że chodzą po niej pszczółki. Jest pokarm. O, pierzga podlane, roztapiają chyba. Zapas tutaj jest. Druga to jest susz. Zobaczymy, czy coś robią na tym suszu. Tak, pokarm odsklepiony też ruszyły. Zasklepiony nie odsklepiają, ale jest zalana dotąd. Dotąd jest zalane. Druga strona to samo. Tu zbierają sobie zapas. Mamy tutaj druga ramka suszu. Co tutaj wymyśliły, jest cięższa. Tutaj jest zalane. Oto środek zostawiony. Tu mamy pierzgę i zalane po całości. <clears throat> Tutaj nic nie trzeba robić. Odpowiednio mają miejsca. Tutaj pierwsza ramka już powinna być z jajkami była, to pewnie teraz już larwy. To zobaczymy, czy matka poszła dalej. Bo może jej za luźno już teraz. Tak, tutaj są już jajka z tej strony. Prawie po całości. Tam, gdzie pierzgi nie ma. Więc one sobie zrobiły miejsce ładnie. Miód wywaliły stąd. I tutaj jest pierzga, ale ona pójdzie na wykarmienie larw. I gdzie matka mogła, to podczerwiła, nie?
A tam dalej już ramki całe z czerwiem. Także zostawiamy one tutaj przez tydzień, mają co robić. Mają przestrzeń i mają jedzenie, nie? O. Mamy tutaj drugą rodzinkę i już z góry widzę przy odsłanianiu, że są pogrubione ścianki. Mogą mieć za ciasno albo dużo zniosły miodu. I to, i to. Spójrzcie, to wszystko pogrubienia to są świeże odbudowy komórek i miód w to ładują. Zapas. Nie? Mają prawdopodobnie już za ciasno, było poszerzone o jedną ramką, ramkę suszu. Zaraz zobaczę w notatki, która to była. Trzecia od lewej. Czyli było gniazdo. Raz, dwa. Ta była dodana, a tu już jajka się zaczęły lub larwy były. Nie? Tak więc interesuje nas ta ramka. No i co tutaj się dzieje? To powinny być osłonowe dwie. I tu może pierzga. Lub matka od razu z jajami weszła. Już sporo pszczoły, wszystko nabite. Zobaczymy, czy trzeba dać im przestrzeń życiową. Też czy ocieplenie zgryzają. A nie, tutaj chyba dałem. Jeszcze drewniany zatwór jest, tak? Tak więc zobaczymy, jak to tutaj jest. Dzisiaj też można to inaczej ocenić niż w dobrą pogodę, bo pszczoły są w ulu. Więc widać faktyczny stan tego, ile mamy pszczół. I dlatego też widzimy, że tutaj może być ciasno, bo cały czas pszczoła się wygryza i przez tydzień to one tutaj w ogóle będą nabite, nie? Dlatego tutaj ramka musi iść tak, ciężka ta ostatnia. Sprawdźmy drugą.
O, tutaj czerw. I wszystko zajajczone. A jak ona poszła, tak? I tu to samo chowamy. Albo ominęła, albo już szybko tak zaczerwiła. Sprawdźmy ten susz, który dodałem. Co tu się stało? Wszystko zajajczone. Tak więc matka ma tutaj pole do popisu. Widać odpowiednio pszczoły jest dużo, że, że mogą to ogrzać i dlatego matka tak popędziła. I dopływ nektaru pyłku też swoje zrobił. Także składamy gniazdo, dodajemy dwie ramki. Dwie ramki dodajemy.